Cześć. Ja jestem Adam Szewczyk, potocznie zwany Szewcem, i zapraszam Was na trzeci odcinek z 12-odcinkowej serii pod tytułem Krótka historia piosenki według Adama Szewca Szewczyka. Dzisiaj nurkujemy w sam środek baroku, a odcinek nosi tytuł Barok, czyli korzenie muzyki klubowej. Jedziemy. Początek i koniec baroku jest dosyć precyzyjnie określony. Start epoki upatruje się w skomponowaniu w roku 1597 przez Jacopo Periego pierwszej w dziejach wszechświata opery pod tytułem Dafne. Nie puszczę, bo nie zachowało się. Za symboliczny natomiast koniec baroku uznaje się śmierć jego największej ikony, twarzy i uosobienia. Mowa oczywiście o Janie Sebastianie Bachu, któremu odeszło się w roku 1750. Barokowcom przyjadła się trochę renesansowa, grzeczno-statyczna estetyka. Wciąż było mega kościółkowo, ale ostro ruszono w kierunku większej ekspresji, przesadnej, teatralnej ornamentyki, szokujących kontrastów. Wokalnie odpuszczono trochę śpiewanie na głosy. Opera z solistami na szpicy wymiata tutaj. Za to w instrumentalistyce kompletnie zwariowano na punkcie polifonii, czyli czegoś takiego, kiedy pierdyliard różnych głosów gra naraz. Barokowcy wymyślili coś takiego jak basso continuo. Wiecie, co to jest? To po prostu prapoczątki gitary basowej w zespole rockowym. Solista się popisywał, a dwóch muzyków mu akompaniowało. Jeden grał akordy, a drugi basowe podstawy.
Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in
I tyle. Barok wymyślił kilka nowych form muzycznych, że wymienię opera, oratorium, kantata, suita, fuga, toccata. Tutaj wspomnę o wielkiej trójcy baroku, choć było ich znacznie więcej. Georg Friedrich Händel, Antonio Vivaldi, Jan Sebastian Bach.
Organy, klawesyn, viola da gamba. Pierwsze cztery z brzegu, musicie je znać. Aria na strunie G Jana Sebastiana Bacha. Alleluja z oratorium Mesjasz Händla. Kanon Pachelbela w D durze. Cztery pory roku Vivaldiego. To dla nas najważniejsze. Piosenka barokowa to głównie arie operowe i pieśni o podobnym sznycie. Pojawia się tutaj nazwisko jednego z największych songwriterów baroku, Claudio Monteverdiego. A takie piosenki pisał Verdi. Jaki Verdi? Oczywiście, że Vivaldi. Pewnie zapytacie, czy faceci też bywali w baroku piosenkarzami. Tak, ale śpiewali jak baby. A duety piosenkowe też były? Były. Co słyszymy? Że piosenka barokowa ewidentnie kreuje śpiewającego solistę na postać ekspresyjną, charyzmatyczną i podziwianą. Tak, to ten kierunek, podążając którym piosenka stała się ostatecznie śmiertelną bronią w rękach bogiń i bogów sceny. Erich Blauchmann, wybitny niemiecki barokolog, dokonał sensacyjnego odkrycia, które rzuca zupełnie nowe światło na pochodzenie nazwy barok, jak i czołowego przedstawiciela tego okresu, jakim Jan Sebastian Bach niewątpliwie był.
Zum Thema musikalische Gestaltung habe ich vor einiger Zeit schon einmal ein Video gemacht. In diesem Video geht es um Grundlagen der musikalischen Gestaltung, also das heißt, diese Grundlagen setzen wir hier als bekannt voraus und diese Grundlagen kannst du in jeder Art von Musik anwenden.
Weimarskie kroniki historyczne podają, że w 1715 roku Bach za namową przyjaciela Helmuta Endricha odwiedził jeden z weimarskich barów. Ta wizyta okazała się brzemienną w skutkach nie tylko dla samego Bacha, ale i dla całej muzyki w ogóle.
Also das heißt, egal in welcher Epoche du dich bewegst, wenn du auf diese Dinge achtest, wird deine Musik sofort an Qualität und Schönheit gewinnen.
Atmosfera, jaka tam panowała i trunki, jakie były wlewane w gardła, zawładnęła kompozytorem do tego stopnia, że po jakimś czasie <laughs> zaczął on frywolnie improwizować na obecnym tam klawesynie.
Allerdings, wenn du nur diese Dinge beachtest, dann wird speziell Barockmusik eben nicht wirklich nach
Świadkowie opowiadali, że gra Bacha w niczym nie przypominała muzyki, z której był znany.
Miała intensywny, jednostajny, hipnotyzujący wręcz i nieznany do tej pory taneczny charakter.
Klingen, sondern für die Barockmusik gibt es einige zusätzliche Dinge, die du berücksichtigen musst, und damit beschäftigen wir uns heute.
Zbadałem temat bardzo dogłębnie, dotarłem do nieznanych wcześniej materiałów historycznych.
Normalerweise sind wir es gewöhnt, dass wir Notenwerte exakt so lange aushalten, wie sie notiert sind.
Natrafiłem nawet na papier nutowy z zapisanym przez kogoś na gorąco fragmentem tej bachowskiej improwizacji.
Das gilt allerdings in der Barockmusik nicht. In der Barockmusik ist es so, also das heißt, das gilt jetzt nicht nur für die Viertelnoten, das gilt für alle Notenwerte.
Udało mi się odtworzyć. Dzisiaj twierdzę, że Jan Sebastian Bach jest praojcem muzyki klubowej.
Also um es ganz klar zu sagen, in der Barockmusik werden die
Po powrocie do domu Bach miał na progu powiedzieć żonie:
Die Bar ist okay.
alle Notenwerte getrennt.
jasne, że rozwichrzona fryzura Bacha po tak swawolnej wizycie w klubie przypominała perłę o nieregularnych kształtach.
Wie immer in der Musik gibt es von dieser Regel Ausnahmen und diese Ausnahmen sind mindestens genauso wichtig wie die Regeln selbst.
Ale to nie jest właściwy trop, jak się okazuje.
Die erste Ausnahme lautet: Wenn du dich also noch intensiver mit dem Thema Klaviermusik beschäftigen willst, dann empfehle ich dir diese beiden Videos.
Żona podchwyciła to zdanie: Die Bar ist okay. Wręcz zaraziła się nim, zaczęła je w kółko powtarzać, jak mantrę.
Falls dir das heutige Video gefallen hat, freue ich mich natürlich über Daumen hoch und wenn du das Video mit deinen Freunden teilst.
Bach też, potem jego dzieci, potem znajomi, potem anonimowi mieszkańcy miasta i tak dalej, i tak dalej.
Falls du meinen Kanal bisher noch nicht abonniert hast, wäre jetzt ein guter Zeitpunkt, es nachzuholen.
Po kilku miesiącach <laughs> mówiono już po prostu barok.
Und ansonsten wünsche ich dir weiterhin viel Freude beim Musizieren.
I tak zostało. To był oczywiście żart. W istocie mówił niemiecki znawca baroku, ale mówił o niuansach barokowej polifonii i artykulacji. I na pewno nie mówił o barokowych korzeniach muzyki klubowej, bo takich po prostu nie ma. Przyznajcie się, kto dał się wkręcić. A teraz w ramach kontynuacji tego żartu proponuję muzyczny eksperyment. Syntezę barokowego wiersza Jana Andrzeja Morsztyna do trupa, klimatów klubowych i małej domieszki klawesynu. Już teraz zapraszam Was na czwarty odcinek krótkiej historii piosenki według Adama Szewca Szewczyka. A teraz zapraszam na utwór Jasiek nie mogę.
Leżysz zabity i jam też zabity. Ty strzałą śmierci, ja strzałą miłości. Ty krwie, ja w sobie nie mam rumianości. Ty jawne świece, ja mam płomień skryty. Ja się nie mogę, stawszy się żywiołem, wiecznym mych ogniów rozsypać popiołem. Ja się nie mogę, stawszy się żywiołem, wiecznym mych ogniów rozsypać popiołem. Ty jednak milczysz, a mój język kwili. Ty się Rozsypiesz prochem w małej chwili. Ja się nie mogę, stawszy się żywiołem, wiecznym mych ogniów rozsypać popiołem. Ja się nie mogę, stawszy się żywiołem, wiecznym mych ogniów rozsypać popiołem. Ja się nie mogę, stawszy się żywiołem, wiecznym mych ogniów rozsypać popiołem. Ja się nie mogę, ja się nie mogę, ja się nie mogę. Ja się nie mogę, nie mogę. Ja się nie mogę, ja się nie mogę, ja się nie mogę. Ja się nie mogę, nie mogę. Ja się nie mogę.